Hej, siemanko, witam was w kolejnym odcinku z naszej serii Pokémon. Dziś jest poniedziałek, kolejna dawka Pokémonów, tak jak obiecałem, dwa odcinki dziennie, tak więc zaczynamy. Co się zmieniło w naszym składzie? To to, że... O, tak. Mamy tak zwaną kolczatkę, czyli Nidokinga na 27 poziomie i Puchacza, czyli Primeape'a na 28. Tak. Tamtych pozostałych nie ekspiłem, bo mi się nie chciało, ale co w tym odcinku będziemy robić? Po pierwsze pójdźmy sobie uzdrowić Pokemony. Okej, i będziemy przechodzić MTMon. Tak więc chodźmy. To nie jest ta jaskinia, to jest taka głupia, że ten... Że jest wszystko ciemno i nic nie widać. To mój przyjaciele. O, i tutaj będzie dużo tych, co walczą. Kogo wyekspić? Ty masz 27, kto ma najmniejszy level? No, Cebulka, widać, że mój pierwszy Pokémon, a najsłabszy. Razor. O, takie trudno to nie było. Tak, i zmieńmy sobie cebulkę na tą. W tym odcinku zamierzam złapać jak Onixa, chociaż nie wiem, czy to występuje, i Geodude. Co tu jest? Chodźmy tu. Paras. Nie chcecie. Uciekaj. O. Biegnijmy dalej. No i tak mniej więcej będzie wyglądał ten odcinek. Będę przyspieszać, bo nic nie pisaliście o tym, żebym nie przyspieszał, tak więc dziękujemy. 26, miło. Zamierzam cebulkę wyekspić do ewoluacji, ewoluować, no do tego, co zmienia. O, i tu jest TM. A nie, to jest do kieszeni z rzeczami. Start piece, co to robi? To sobie zobaczymy.
Ale nie to. Nie, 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 no. Star. Skarba. O, fajnie, mogę ją drogę sprzedać. O, fajnie, no. I już spotkaliśmy tego, co chcemy go złapać, czyli Geodude. Torba. Dobra. Mamy go. Ha. Jest taki mały? Tak. Okej. Tak po staropolsku, kamycek. O, gdzie to mi wulgaryzmy? Jasne. Powinienem mu zabrać te jego Pokemony, ale nie jestem taki jak on. Fajnie by było, tak wygrałeś zespół R. Zabieram twoje Pokemony, bo jesteś słaby. Coś w tym stylu. Odisz. O ty chamie, ty jakimś wiatrem mnie biłeś. Masz, oddaję ci. Bellsprout. Fajny, on jest spoko. Co, myślisz, że użyję tego? A nie. Zrobię małe cięcie. Okej, już jestem. Haha. Jak tam piszę? <laughs> Sprawdźcie ten błąd. Jak się to wyszło? Zdaje mi się, że się zgubiłem. Gender. Czy to jest Conchita? To jest Conchita na bank. Siema towarzyszu tamtego zespołu R. Chciałbym ci dowalić, żebyś też płakał, że twoi towarzysze cię znajdą. Okej, i kolejna dawka expa. I kolejny TM.
Tak, super efektywne. Simka, Rattata, masz Extreme. Co? Echo test server. Nie, nie rozumiem. Jak on mógł wejść na Skype'a? O ty chamie! Właśnie, jesteś do niczego. No, no. No, nie. No, dziadku, no. A, dobra, z nim będę od razu. Nie będę się z nim bawił. Dziękuję. Kolejny. Na nim sobie nabijałem level. Onix. Onix. <laughs> No, żegnaj. No. O, już 7 minut za nami, chyba w tym odcinku nie, no po prostu nie, no, jak to powiedzieć, nie, no nie przejdziemy, nie wyjdziemy z tej jaskini. Revive, jej. Dobra, zrobię małe cięcie, jak będziemy gdzieś coś ciekawie, to będziemy, no znowu, tak. Hej, siemanko, widzę, że tu jest coś już ciekawego. Wybieram sobie skamieliny. Musiał mnie tu złapać ten głupi zubat. Dobra. Skamielinę. Dobra, bierzemy byle jaką. Dobra, ale chyba tutaj już nie będę zatrzymywał filmiku, a tam. No i akurat wyszliśmy. Yeah. A tu są coś karadec. Daj potęgę. Mega Kick chce mnie nauczyć. Spoko. O, ty możesz, no. 120. Mogę dwóch.
Dobra, no i mamy dwa dobre te ataki, lol. Co tu jest? To jest jakaś laska. No nie chcę! No nie będę mógł wyjść pewnie już. No nie. Nie chcę tam... Da się wrócić? Nie da się wrócić. O, no, najpierw... O, i tu jest Rzyma, zobaczymy, czy czynny. Co Pokémon... Ale ojechali. Dobra. Jesteśmy w kolejnym mieście. Jest spoko. Ale to jak... No, kolejna odznaka to już w następnym odcinku. Tak więc narka!